Siemaneczko, tu Simon, a w dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać i zademonstrować zestaw filtrów do D J I Action dwa, do tej małej kamerki sportowej, którą od niedawna wożę na swoim dronie, a w zasadzie latam z tą kamerką. Jest to jedna z moich y, dwóch głównych kamer na dronach F P V, w związku z czym będę miał tutaj spore pole do działania. Zestaw filtrów, y, jest dosyć spory, bym powiedział bogaty, bo składa się z dwóch zestawów filtrów po cztery sztuki i jeden taki filtr ekstra. I zaraz Wam to właśnie pokażę, ale najpierw musi się tutaj odprawić pewna magia. Zostańcie. Patrzcie, skoro D J I wymyśliło takie właśnie magnetyczne mocowanie do tej swojej kamerki, to Freewell wymyślił takie magnetyczne mocowanie filtrów. I takiego <laughs> mocowania w życiu nie widziałem. Nie trzeba tutaj żadnych zdolności manualnych. Yy, trzyma się to naprawdę bardzo dobrze. No i jest mega wygodne, bo zmiana filtra to jest, to jest chwila. A jakie te filtry w ogóle tutaj są w zestawie? To tak na szybko Wam, e, pokażę. E, mam tutaj tak, Bright Day four pack, czyli cztery filtry dzienne. E, nawet bym powiedział Bright Day, czyli do takiego ostrego słońca. A jak ostre słońce, to oczywiście te filtry są, oprócz tego, że są N D, to są również polaryzacyjne. Są takie okrągłe, można kręcić nimi. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. W takim pudełeczku fajnym dostajemy te filterki. E, prezentują się naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. Mamy tutaj, e, od N D osiem do N D sześćdziesiąt cztery i polaryzacyjne, w związku z czym, e, no, to sprawia, że tutaj jest spore pole do popisu w takiej, bym powiedział, aurze typowo letniej, środek lata, ostre słońce. Można tutaj naprawdę osiągnąć fajne rezultaty. Oczywiście teraz, e, w grudniu, gdzie są mrozy i mega mgły, nic nie widać, nie pokażę Wam tego. Musicie, e, mi zaufać na słowo. E, zresztą każdy świadomy fotograf czy filmowiec doskonale wie, do czego służą filtry i wie, jak sobie z nimi poradzić i kiedy i w jakich warunkach je wykorzystywać, więc nie będę Was tutaj pouczał. E, dobra, i to był, e, ten Bright Day four pack. Bardzo fajnie, w ogóle tutaj mamy oprócz tego jeszcze mm, szmatkę taką do przecierania tych filtrów. Nie będę tego rozpakowywał, także, e, zresztą ja już mam tyle filtrów od Freewella, do wszystkich dronów w sumie używam, jestem zadowolony, zawsze właśnie dają, mm, te szmatki w każdym zestawie, także, także, także tak. Dobra, e, standard, e, Day four pack, czyli po prostu to są zwykłe filtry N D i one są, tak jak widać, takie właśnie, o, tak jak ten. Ja tu może pokażę do kamerki. Po prostu, no ten jest akurat N D, ale to za chwilę.
Mocują się tak samo. Proszę bardzo, tak to wygląda. Trzyma się oczywiście dobrze. Nie ma szans, żeby to odpadło, no chyba że walniemy gdzieś tam w gałąź, ale to za chwilę. Te filtry wyglądają dos-, dokładnie w ten sam sposób co tamte. Mamy e, fajne tutaj takie etui. E, prezentują się w ten sposób, mm, z tą różnicą, że tutaj mamy filtry od N D osiem przez N D trzydzieści dwa i N D szesnaście, czyli nie mamy filtra N D sześćdziesiąt cztery, ale mamy za to filtr polaryzacyjny i to taki bez w ogóle żadnego, y, ograniczenia światła, czyli to nie jest N D, tylko tylko polaryzacyjny. Y, prezentuje się w ten sposób. O, te filtry tak generalnie to trzeba też wiedzieć jak, o, jak założyć, bo nie każdą, nie w każdej, że tak powiem, pozycji można je założyć. Tak się prezentuje, można sobie kręcić. Ja tu nawet widzę, że się zmienia odbicie na soczewce, także to mamy polaryzacyjny. No i oczywiście filtry N D, które wyglądają dokładnie tak jak ten filtr, który już tutaj wyjąłem. No i to trzyma się fajnie, wygląda fajnie. W ogóle czadowo wygląda. Yy, ja może pokażę jeszcze tutaj. Bardzo fajnie to wygląda. No i oczywiście też działa tak, jak ma działać, bo ja używam filtrów, e, Freewella i one działają tak, jak powinny, także nie ma tutaj jakiegoś, e, chińskiego badziewia. I właśnie, i ostatni filtr, który już tutaj właśnie założyłem, który chciałem Wam pokazać, jest to filtr Long Exposure N D tysiąc. No to jest naprawdę spore ograniczenie światła. I powiem tak, no do latania dronem z N D tysiąc raczej, y, nie będę tego używał, ale przecież taką kamerkę od czasu do czasu gdzieś tam sobie będę używał do nagrywania różnych, y, innych rzeczy, mm, ale na przykład, na przykład na wakacjach czy gdzieś, ale na przykład można też nią fotografować. Yy, I właśnie long exposure raczej bym powiedział, chociaż ja w mini dwójce używałem N D tysiąc do, e, robienia, e, zdjęć do panningu, do panningu. Z tym, że no tutaj F P V i panning to raczej to nie wyjdzie. <laughs> No, jak ktoś, e, czuje się na tyle kozakiem, żeby zrobić panning dronem F P V, to proszę bardzo, chętnie zobaczę takie zdjęcie. Natomiast, y, do czego może posłużyć, jeśli ktoś nie lata, y, dronem, ma taką kamerkę, no to oczywiście do fotografii tej długonaświetleniowej, czyli możemy sobie zrobić, y, zdjęcia, Z długim czasem naświetlania, nie wiem, kilka sekund nawet, czegoś, co się porusza, ale generalnie kamera stoi, na przykład, nie wiem, jakiś wodospad, czy jakieś chmury sobie po niebie suną, czy jakiś dym z komina się wydobywa i takie zdjęcia są naprawdę fajne. Także tak na szybko tak wygląda ten zestaw filtrów. Ja generalnie bardzo polecam, jeśli ktoś ma ochotę sobie kliknąć i kupić po prostu, to link w opisie daję. Można bezpośrednio od razu sobie nabyć takie filtry. Naprawdę polecam, bo jest firma jest naprawdę dobra i sprawdzona. Ja używam tych filtrów do wszystkiego, co mam. A, jeszcze chciałem jedną rzecz pokazać. Można sobie oczywiście przerobić troszeczkę mocowanie. Na szczęście troszeczkę tam śmigam w tym Fusionie trzysta sześćdziesiąt i sobie przerobiłem na szybko mocowanie, znaczy mocowanie, ten uchwyt, taki druk zabezpieczający. Także można w sumie z tymi filtrami również latać w sumie dronem. Nie ma problemu. Działać, będzie działać. Widać fajnie. Także co tu można dużo powiedzieć? Ja takich filtrów nie widziałem jeszcze, żeby magnetycznie się mocowały. Mało tego, tu się świeci lampka w ogóle. Także pomyśleli nawet o tym, żeby wyciąć tą małą dziurkę gdzieś tam i żeby to było naprawdę full profeska. To by było na tyle. Taki odcineczek na szybki o filtrach. Będzie następny prawdopodobnie, bo mam jeszcze tutaj zestaw filtrów do Mavica trzy, ale to dajcie mi trochę czasu. Zachęcam oczywiście, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrony, trzymajcie się, cześć.